Cześć wam, z tej strony Wolfik Elektrozłomiarz. Na społeczności zapytałem się was, czy chcecie filmy o tematyce elektronicznej, że gdzie ja pokazuję jakąś elektronikę starą, czy tam no, starą, nową i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie elektronikę. Jednogłośnie odpowiedzieliście, że tak, więc przychodzę do was z filmem na temat tej oto Nokii. Jest to Nokia 1208. Wydany został w 2007 roku, konkretnie w maju. Jego wymiary to 102 na 44 na 17,5 mm. Był sprzedawany w dwóch edycjach kolorystycznych, czarnym oraz właśnie czerwonym. Telefon był przez większość czasu mojej babci, właśnie stąd go przygarnąłem. Stan techniczny, w sensie sam w sobie działa, ale stan wizualny jest no takie 2 na 10. Tutaj, jak widzicie, pękła tutaj szybka. No tutaj jest dziurka, jakby tu powinna być ten, gwiazdka, ale no tutaj wyrwany został właśnie no kawałek tej gumy z klawiatury. Tutaj nie załapało kilka rysek i tak dalej. Tutaj nie wiedzieć czemu tutaj niedobrze się domyka klapa, więc no troszkę ten telefon jest sfatygowany, ale działa. Tutaj mamy oczywiście głośnik, wyświetlacz, który ma 1,5 cala. Mamy tutaj przyciski funkcyjne, strzałki, przycisk odbierania, przycisk rozłączania lub odrzucania połączeń i klawiatura numeryczna. Z boku mamy takie coś, nie wiem co to jest <laughs> dokładnie, to wygląda jak jakiś mikrofon. Tutaj nic nie mamy poza logotypem Nokii. Tutaj od dołu mamy porty, w sensie nie znam się, nie wiem co to za porty, wiem tylko, że ten jest do ładowania, a reszta to nie wiem, jakieś pewnie rozszerzenia i do słuchawek, bo może wiem, że tu można słuchawki podłączyć do tego telefonu. Z tyłu tu mamy klapkę, gdzie mamy baterię o pojemności 700 mAh. A tutaj mamy oczywiście nalepkę z modelem i tak dalej, jakąś plombę gwarancyjną z Lombardu, bo ten telefon pochodzi z Lombardu, i mamy miejsce na kartę SIM. W ogóle ta karta SIM, która tu jest, jest nieaktywna, ale i tak działa telefon w sumie. Bo właśnie ten telefon raczej nie zadziała bez karty SIM. Po prostu w sensie włączy się, ale nie będziemy mieli dostępu do funkcji poza grami, tylko będziemy mieli gry oraz samouczki i tyle. A jeszcze od góry mamy tutaj latarkę oraz na smyczki, na smyczek. Telefon no nie jest niestety, nie ma systemu operacyjnego. No właśnie to nie jest smartfon niestety, więc no to jest zwyczajny telefon, który przede wszystkim służy do dzwonienia. Tutaj teraz go sobie włączę. Tutaj nie jest nieudana rejestracja karty, muszę nastawić godzinę, Boże. Godzina jest 18.
18:10 ustawię, no. 18:10. Dobra, teraz data jest 10 lipca 2021. No, ustawiliśmy datę, tak to wygląda. Interfejs w sumie nie jest taki brzydki, jest nawet ładny. Tutaj mamy menu, mamy wiadomości, kontakty, spis połączeń, ustawienia. Może w sumie wyłączę światło. Teraz wyłączyłem światło, bo w sumie nie jest takie potrzebne, żeby ten widzieć ekran. Może jeszcze zmniejszę jasność. O, jest zgasł. Nice. Budzik, przypomnienia, gry oraz dodatki i tam jakieś tam rzeczy od plusa. No i tutaj w wiadomościach to mamy, no, że można utworzyć wiadomość, skrzynki odbiorcze, pozycje wysłane, kopie robocze, czat, które nie wiem jak chyba działa, chyba to jest, nie wiem, czekaj, zobaczę, bo mnie to ciekawi. No chyba, że, no chyba tutaj chodzi o to, że możesz czatować po prostu, tu jak SMS, tylko troszkę, nie wiem, wiadomości graficzne, czyli MMS, listy dystrybucji, wiadomości filtrowane i usuń wiadomości, licznik wiadomości, no i ten ustawienia wiadomości, edytor poleceń obsługi. No i utwórz wiadomość. No tutaj typowe funkcje. Kontakty. No tutaj mamy już wyszukiwarkę to kontaktów. Tutaj mamy oczywiście jakieś kontakty. Tutaj ciekawostką jest to, że można sobie ustawić profilowe, aktywne usługi. Tutaj taki numer. Zobaczmy sobie jakby opcję. Można edytować opis, zmienić zdjęcie. Właśnie tutaj mamy różne zdjęcia, które możemy sobie dać do kontaktu. W sumie nawet ładne. Można sobie wybrać na przykład, nie wiem, żarówkę. No, my mamy tutaj zapisanego w aktywnych usługach właśnie żarówkę. Można dodać kontakt, usunąć kontakt, kopiować, no i ustawienia. I szybkie wybieranie, numery własne, filtrowanie numerów, numery usług, no i szukaj. Spis połączeń, no to nieodebrane połączenia, odebrane połączenia, wybrane numery, no i usuwanie listy ostatnich połączeń i czas połączeń, licznik wiadomości, no i tak. Ustawienia mamy ustawienia dźwięku, ustawienia wyświetlania, profile, ustawienia czasu, ustawienia połączeń, ustawienia telefonu, ustawienia kosztów, ustawienia akcesoriów, ustawienia zabezpieczeń, ustawienia prawego klawisza wyboru, no i przywracanie do ustawień fabrycznych. Tutaj mamy budzik, czyli no możemy ten po prostu alarm, można sobie ten dźwięk alarmu.
Nie wiem, czy to będzie słychać. Ja pamiętam ten dźwięk. Niektóry z tych dźwięków pamiętam. No, tu jest ich dużo. Jest ich z 30, z 34. Znaczy tutaj też mam tutaj z kompozytora, do którego zaraz przejdziemy. Przypomnienie, no to możemy sobie tutaj dodać jakieś przypomnienie. Tutaj mam klawiaturę, na słownik T9 chyba, tak to się nazywa. Słownik T9, tak. No ma ten telefon właśnie, można, ja nie wiem, czy jest włączony. Przypomnij, o, możemy sobie przypomnieć o, tutaj napiszę może coś. Film, klikamy OK i alarm włącz. No i tutaj na datę i godzinę może dajmy być 18:16. No za kilka sekund się włączy, no za pół minuty włączy się przypomnienie, więc no. Tutaj możemy zobaczyć sobie przypomnienia, jakie zrobiliśmy, kalendarz, taki no, który całkiem, całkiem czytelny kalendarz. Możemy usunąć przypomnienia, no i dźwięki dać alarmu. Dobra, za 7 sekund właśnie ten będzie. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądało to przypomnienie. O, tutaj mamy na ekranie głównym. Możemy opuścić, odrzucić przypomnienie. No po prostu właśnie ten telefon ma taką funkcjonalność, że może ekran mrygać w rytm muzyki właśnie, no. Dobra, teraz przejdźmy do gier. Mam tutaj są trzy gry. Pierwsza to jest Natural Park. To jest taki coś a la Tetris, coś Puyo Puyo. Tutaj możemy tutaj oczywiście dać sobie klocki na dół, tak. Możemy zmienić coś, zmienić kolejność tych klocków. O, to jest ten. Po prostu, żeby... Po prostu trzeba je tak ustawić, żeby były ten, żeby znikały po prostu. Jak są trzy obok siebie, to znikają właśnie. Tutaj kolejna gra to jest Rapid Roll. Tutaj coś tam grałem. Tutaj koniec. To jest nowa gra. Tu chodzi o to, żeby piłką skakiwać na różne platformy, tylko oczywiście to jest troszkę, moim zdaniem, nie można wyczuć czasami, gdzie się skacze. To jest najgorsze właśnie w tej grze. O, tutaj możemy sobie zbierać serduszka. Tylko no oczywiście trzeba uważać, bo tu są platformy, które mają kolce.
Dobra. Kolejną grą jest oczywiście klasyczny Snake. Jest to moim zdaniem najlepszy Snake, jaki został wprowadzony na Nokię, bo jest chyba najlepiej grywalny moim zdaniem. Jeszcze tam grałem w Snake'a z tego, co był w 3D. Oczywiście, no, który był w najnowszych telefonach z Nokii z Symbianem. No nie był zły, ale jestem bardziej zwolennikiem tego dwuwymiarowego Snake'a. Przegrałem. Jeszcze grałem w Snake'a, który był na najnowszych telefonach Nokii i no moja rozgrywka nie trwała długo, bo ten Snake, ten z nowszych telefonów, właśnie on ma przekombinowane strasznie sterowanie. W ogóle nie ogarnąłem sterowania właśnie, o co chodzi właśnie. Tak strasznie, bo jakby nie wiem, o co chodzi w tym sterowaniu właśnie w Snake'a, więc no, tym nowszym. A tutaj to jest, no tutaj jest bardziej nowa, no to jest bardziej przyjemne właśnie sterowanie, o wiele przyjemne, no bo nie wiem, bez żadnych kombinacji. W sumie gry jak najbardziej spoko są, no jak dla zabicia czasu to w sumie nawet niezłe. Dodatki. W dodatkach mamy oczywiście kalkulator. Tutaj możemy sobie 2, 20, ten podzielić na 2, to ten no działający po prostu kalkulator. Konwerter, czyli no możemy tutaj temperaturę, masę, długość, powierzchnię, objętość, walutę, no i ten i tak dalej. Minutnik, no to oczywiście minutnik, tutaj możemy sobie ten, można sobie odliczyć czas w minutniku, no i oczywiście zatrzymać. Kalendarz, no to już co pokazywałem. No i może, a tutaj można sobie dodać przypomnienie oraz można iść do jakiejś daty. Stoper, no to oczywiście stoper. Niestety nie ma tutaj funkcji takiej, że można sobie, nie wiem, dać, zapisać na którym. Można sobie po prostu, że klikasz sobie coś tam i tutaj wyświetla ci się, jakby nie wiem, że można tak sobie dać okrążenia. No okrążenia, tak to się nazywa. Kompozytor. No kompozytor no to jest jedna z takich kultowych funkcji w Nokii, z tego co słyszałem. No i możemy sobie coś skomponować, jakąś muzykę. Oczywiście jakby nie jestem żadnym wirtuozem muzycznym i nie zrobię czegoś tam wspaniałego. No nie wiem, czy to brzmi dobrze. Raczej no moim, nie wiem. Ale zrobiłem sobie chociażby, jakby tutaj też się pobawiłem. Oczywiście to ze ściągawki, ale tutaj skomponowałem ten dżingiel reklamowy Polsatu.
No troszkę nie brzmi to, no troszkę moim zdaniem no brzmi całkiem nieźle. Jeszcze w dodatkach mam latarkę, którą włączę teraz. Świeci. Wcale nie najgorzej, w sumie dobrze świeci. No i tutaj również samouczki. Tutaj jakby samouczek, jakby co, jak można ten... No to jest samouczki w sensie, no, że tutorial jak coś tam zrobić na telefonie, na przykład wysłać SMS-a. No to tak. No i w sumie możemy coś tam porobić jeszcze na tym telefonie. Można sobie zmienić motyw. Tutaj mamy tematy różne. W sensie motywy różne. Tutaj możemy sobie zmienić taki zielony. Tutaj mamy oczywiście, można sobie edytować motyw. Tutaj możemy zmienić sobie tapetę. Oczywiście nie można dokładać własnych tapet, bo telefon no nie ma możliwości jakby dodawania. Weźmy sobie może takie coś takie. W sumie będzie ładne. Tło menu. Damy sobie takie o. Kolorystyka, no to można tu wybrać kolorystykę na przykład czerwoną albo niebieską, albo damy sobie niebieską, albo w sumie niech będzie ta czerwona. Czerwona, taka kolorystyka. Tapet, no tutaj możemy sobie to, no i wrócić, uaktywnić, możemy sobie to aktualny profil, no i wybrałem taki, no. Oczywiście też tutaj jest wygaszacz, ten wygaszacz można ten, bo o dziwo ten telefon ma również wygaszacz w postaci zegara, który ten po odczekaniu jakiejś tam chwili właśnie wyświetli się na ekranie. O, no i widzicie, włączę światło, widać zegar. W sumie nawet fajnie. A, jeszcze chciałbym powiedzieć coś w temacie baterii, bo tutaj widziałem, że bateria może wytrzymać rok w trybie czuwania, no i może też wytrzymać 7 godzin rozmów, więc no całkiem długo, no w porównaniu do współczesnych smartfonów, no to więc to nawet, raczej to 7 godzin, no to no w sumie 7 godzin rozmów, nie, może smartfon potrafi więcej, ale nie, no w trybie czuwania, no to raczej smartfon nie wytrzyma roku, na pewno. Ja jeszcze jedną rzecz zapomniałem pokazać, a mianowicie dzwonki, które są w tym telefonie.
Tak właśnie to nagrywam właśnie już drugiego dnia. Tak się to dogrywam raczej pierwszego. To jest sygnał jakiś. Tylko jedno tyle. Oczywiście musi być Nokia Tune. To jeszcze. Nawet ładny dzwonek to jest. To jakiś... No ten telefon miał dość ciekawe dzwonki, naprawdę. No taki klasyczny. No, można rozkręcić imprezę jakąś. Dzwonków jest... Chwila, zobaczmy. No oczywiście zapisanych jest 22. Znaczy tu chyba to są też powiadomienia. Dźwięki powiadomień. Jezu, cicho powiadomienia. Nawet ciekawe tutaj. No oczywiście tutaj sobie taki. No ten, no po prostu, ale w sumie nie wiem, po co wybieram, skoro i tak nikt do mnie nie zadzwoni, bo karty SIM nie mam aktywnej. Tutaj możemy sobie ustawić głośność dzwonka, no i sygnalizacja wibracji. Jest. No i tutaj również, a tutaj też są dźwięki powiadomień. Standardowy jest taki, no taki typowy. Jezu, to większość tych dźwięków to jakieś piski są. Tutaj ten specjalny i sygnał 1 to jakieś piski po prostu. Nie są tak przyjemne jak ten standardowy. Dźwięki ostrzeżeń jakieś i sygnały pod sygnalizacja. No. I to jest, że no właśnie, że mryganie ekranu w rytm muzyki, co mówiłem wcześniej. Ogólnie też ta śmieszna historia była z tym telefonem. Nie wiem, czy ten, może wam opowiem. Kiedyś na ten telefon przypadkowo zadzwoniłem na policję. I myślałem, że po drugiej stronie jest mój tata.
<laughs> Ten, bo w sumie głos miał ten policjant, co do mnie dzwonił, ten, znaczy nie wiem, ten co odbiera w policji, dość miał podobny głos. Miałem, nie wiem, chyba, nie wiem, czy miałem jakiś ochrzan czy coś, ale no chyba miałem na pewno. Ale tak, miałem właśnie taką historię z tym telefonem właśnie, że zadzwoniłem na... No w sumie wtedy byłem mały, po prostu mało ogarniałem. Może wezmę sobie, powróćmy do tamtego motywu. A teraz pytanie, czy telefonu można by używać teraz, jakby w 2021? Można, ale tylko do dzwonienia, bo oczywiście nie ma tutaj niczego. Nie ma żadnych social mediów i tak dalej. W sumie niestety też jakby wtedy ten telefon jakby nic się nie da do niego wgrać niestety, bo to nie jest system operacyjny, znaczy to jest jakiś system operacyjny, ale to nie jest otwarty w sensie, że po prostu to jest jakby firmware, który no jakby ma preinstalowane programy, czyli to jest zestaw programów tylko i tyle, można to tam. No niestety nie da się tutaj zmodyfikować tego telefonu, przynajmniej z tego co wiem. Aha, jeszcze komentarz tutaj miałem, że zainstaluj na niej Windows 10, 11. To dobra, zainstaluję, dobra. Zainstalujemy. Zainstalujemy to. No, nie ma bata, musimy to zainstalować. Tutaj kabel. Podłączamy do tego telefonu. Podłączamy do komputera. Tutaj mam pobrane ISO, już se przygotowuję. Tutaj wyłączę może telefon. To i to już przygotowuję tutaj. No i teraz no. Dobra, uruchamiamy telefon. Jakby ten. Uruchami się ISO. Kurde mać! No nie, kurde, nie udało się. No dobra, niestety no nie da się w ogóle modyfikować, nie da się instalować innego systemu, ale no. Dobra, dość tego cyrku. Tylko podsumowując, ta Nokia w sumie niczym w sumie się tak naprawdę nie wyróżnia, ale jest to telefon w sumie, do którego mam sentyment. Jest no nawet dosyć fajnym telefonem, oczywiście do dzwonienia, tak dalej, tak dalej. Więc no macie, więc no chciałbym teraz się z wami pożegnać. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie, pa.